Wszystkie elementy mam skalibrowane, gotowe do pracy. Mogę mocować materiał i brać się za frezowanie. Przymocuję na razie materiał do stołu. No i właśnie. Kolejna rzecz, której jeszcze nie pokazywałem, jak użyć, są te dwa ograniczniki. Jeden ogranicznik, czy może inaczej, każdy ogranicznik ma dwie strony. Strona z cyferką 16 i druga strona z cyferką 32. Pierwszym krokiem będzie ustawienie tego ogranicznika tak, aby ta szesnastka była do góry, żebyśmy ją widzieli. Ustawiam to sobie z boku. Pin z tego ogranicznika wchodzi w pin, w otwór w szynie. Dokręcam to i zostaje drugi ogranicznik, który również ustawiam tą szesnastką do góry. Drugi ogranicznik z prawej strony również dokręcony. Teoretycznie wysokość boków szafek, które budujemy, powinna być podzielna przez 32 mm. Oczywiście nie musimy się tego trzymać, ale jeśli to zrobimy, na pewno ułatwi nam to pracę ze wszystkimi okuciami, które są stosowane później w tej szafce i również przy frezowaniach czy w odwiertach pod te okucia również wtedy nam to zdecydowanie pomoże. Jeśli mamy to zrobione, ucięte właśnie na wymiar podzielny przez 32, tutaj jest to zrobione na, już sobie przypomnę, 672 mm. Jest to bodajże 22 razy 32 mm. Jeśli taką rzecz mam zrobioną, wtedy te odwierty będą symetryczne. Możemy obracać tylko tą szynę bez żadnych kombinacji. Mam ustawione i w tym momencie widzicie, że ten wymiar, skoro jest podzielny przez 32 mm, te otwory są wielokrotnością tego wymiaru, ograniczniki są założone od spodu.
Wtedy, jak to założymy, nie możemy wykonać ruchu ani w prawo, ani w lewo. Te ograniczniki idealnie dolegają do brzegów naszego boku naszej płyty. Bierzemy teraz nasze ramiona i tutaj musimy wykonać standardowe na razie odwierty. Standardowymi odwiertami dla zawiasów puszkowych jest wymiar 37 mm. Tak więc odnajdujemy te 37 mm. Blokujemy nasz docisk. W drugim ramieniu analogicznie ustawiamy na 37. Blokujemy. I teraz całe nasze ustawienie tej szyny to jest zablokowanie szyny z jednej strony, zablokowanie tego ramiona na szynie z drugiej strony. Dosuwamy tak, aby piny z tych ramion dotykały brzegów płyty. Ok, zablokowane, zablokowane. Dosunięte. Kolejne ściski w dłoń wsuwamy w naszej szynie. Przykręcam szynę do mojej płyty. Mogę ściągać te ramiona i szyna jest ustawiona do pracy. Zanim zacznę jednak frezować, jeszcze na chwilę frezarkę odstawię i wezmę flamastry takie suchościeralne po to, aby zaznaczyć, w którym miejscu będę chciał frezować. Jeśli chcę, aby to było symetrycznie z dwóch stron, no tutaj będziemy mocować zawiasy puszkowe. Powiedzmy, wykonamy je sobie na, no niech będzie nawet w tym miejscu. Zaznaczę sobie dwie kreski, czyli na drugim i na trzecim otworze będzie zawias puszkowy. I tutaj również.
Na drugim i na trzecim otworze zawias puszkowy. A na środku wykonam kilka frezowań pod naszą ruchomą, regulowaną półkę. Tu, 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 no powiedzmy. Odtąd dotąd mogę wykonać te frezowania. Jeszcze raz, żebym się nie pomylił. Tu, tu, tu. Ok, odtąd dotąd. Czyli tutaj będą frezowania. Flamastry na bok. I teraz zobaczcie, kiedy ustawię moją płytę bazową w tym okienku tutaj, w tym miejscu, pokazuje się dokładny znacznik, że w tym miejscu mam wykonać frezowanie. Możemy myśleć już o frezowaniu, ale jeszcze nie mamy ustawionej głębokości. I tutaj już standardowa kalibracja tego ogranicznika. Zrzucone mam na sam dół. 0 jest tutaj również zerem. Podnoszę teraz całość na 12 mm. Blokuję. I teraz wiem, że na pewno po zejściu ten ogranicznik, kiedy dotknie tamtej śruby, frez wejdzie 12 mm w głąb materiału. I to wszystko mogę w takim razie zabierać się za frezowanie. Prędkość dla tego małego frezu ustawiam na szóstkę. Będzie bardzo czysto. Odpalam, jedziemy. I jak widzicie, chwila, moment i mamy frezowania czyściutkie, ładne zrobione. No, ale jeszcze oczywiście trzeba to wykonać z drugiej strony. Tak więc odblokowuję szynę. Obracamy nasz materiał.
Szyna wraca na materiał. Moje ograniczniki znowu w ruch. Musimy znaleźć te 37 mm. Dokręcam szynę od spodu. Zdejmuję ograniczniki. Frezarka w ruch. I jadę jeszcze raz. Gotowe. Szynę mogę zluzować. Jak widzicie, formatka gotowa do dalszej obróbki. Aby stworzyć komplet, oczywiście brakuje nam jeszcze drzwiczek. To na bok. Biorę drugi element, czyli nasze potencjalne drzwiczki. Blokowanie.
Zablokowane. Szyna w dłoń. No i właśnie. Teraz musimy znowu chwycić po nasze ograniczniki, ale musimy je obrócić w tych pinach w drugą stronę, tak aby pojawiło nam się teraz 32 u góry. I zakręcamy. I analogicznie z tej strony. Jeden pin dalej. I teraz musimy pomyśleć o wywierceniu otworów tym frezem puszkowym, czy frezem pod zawiasy puszkowe. On ma średnicę 35 mm. Jako że na tej skali tak naprawdę ustawiamy środek naszych odwiertów. Tutaj mamy 35 mm, dzielone przez 2 jest 17,5, a w zawiasach europejskich jest otwór tego zawiasu puszkowego oddalony od krawędzi o około 5 mm. Czyli 17,5 plus 5 daje nam 22,5 mm. Jako że tutaj nie mamy połówek, ustawiamy po prostu tutaj 22. Na jednym ramieniu i oczywiście na drugim również. 22. Blokujemy i dosuwamy naszą szynę tak, aby te ograniczniki znowu tutaj palce chwyciły płytę. Dokręcam szynę do płyty.
Z jednej i drugiej strony. Te ramiona możemy zdjąć. I zostaje jeszcze przezbrojenie naszej frezarki. Frez mam założony, ale przyłożę jeszcze tą płytę z moimi zawiasami i wezmę jeszcze jeden flamaster. Jak widzicie, zawias wyjdzie dokładnie w tym miejscu i to chcę też tutaj zaznaczyć. I tutaj również. Chodzi o to, żeby się w tym momencie nie pomylić, w którym miejscu ma być wykonany odwiert. Frezarka na stół, na szynę, prędkość na 1 powinno wystarczyć. Ten frez jest duży, 35 mm, więc naprawdę ma co zbierać. No i zostanie jeszcze głębokość. Jeśli chodzi o głębokość dla zawiasów puszkowych, powinno być 12 mm. Jak ustawię 14, to będę miał zapas. Wtedy nic na pewno nie będzie gdzieś tam dotykało. Frezarka na bok. Szynę mogę odkręcać i odstawić na bok, ona już nie będzie mi potrzebna. Jeszcze jeden przyrząd potrzebuję, wiertło. Wiertło centrujące.
Jak widzicie, ładnie podwiercone. Myślę, że wszystko powinno pasować. Gra. Wklikujemy się w takim razie. I gotowe. Minimalna regulacja. Proszę bardzo. Front. Ładnie zlicowany. Wszystko gra. I o to chodzi.